Wydarzenia z obozu powracają do Stanisława Hantza nagle. Kiedy pewnego dnia Staszek pojawił się na miejscu dawnego baraku numer pięć, nad jego butem przeskoczyła maleńka brązowa żaba. Musiałem zjeść większą i bardziej zieloną, powiedział. Było to latem tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Stanisław Hantz stał naprzeciwko esesmana Mola, z którego ust tryskały kpiny. Niemcy wyśmiewali polskiego więźnia. Chce ci się witamin? Zeżryj to, szydził z niego Mol, wskazując na zgniłe chwasty, ziemię i pomidory. Najpierw Staszek został zmuszony do zjedzenia odpadów z kompostownika. Potem ktoś przyniósł żywą żabę. Dużą, zieloną, żywą żabę. Mol kazał mu ją zjeść. Staszek gryzł ją, przeżuwał, rozdrabniając na mniejsze kawałki, a potem połykał. Esesman cały czas stał przed więźniem, celując w niego z pistoletu. Zgromadzeni wokół Niemcy szydzili i wyśmiewali Polaka, napawając się widokiem jego upodlenia. Po zjedzeniu żywej żaby Staszek został zmuszony do wypicia terpentyny. Polscy więźniowie, którzy obserwowali tę scenę ze swoich baraków, nie wierzyli, że Hantz przeżyje. Podczas pamiętnej wizyty odżyły także inne wspomnienia. To tu, przy zbiorniku, Staszek był świadkiem egzekucji pewnego Rosjanina. Więzień skazany był na śmierć przez powieszenie. Dlaczego? Powód w Auschwitz był zawsze dowolny i tym samym nie miał znaczenia. Więzień, stojąc już z pętlą na szyi, wypluł knebel i gro- głośno groził Niemcom zemstą i sprawiedliwością. Wtedy esesman Boger podszedł do niego, wyciągnął scyzoryk i powoli zaczął kroić nim mięśnie twarzy Rosjanina. Krwawiąca żuchwa opadła na piersi, nie wydając już żadnego dźwięku. Po śmierci Rosjanina wszyscy spędzeni więźniowie zdjęli czapki, mimo że było to zabronione. Choć tak, mogli oddać hołd temu, który zmarł dwukrotną śmiercią, przez powieszenie i wykrwawienie się. Stanisław Hantz nie chciał opowiadać o tych wydarzeniach swoim dzieciom. O historii z żabą jego starsza córka Krystyna dowiedziała się dopiero z książki. Jej zdaniem było to najgorsze ze wszystkiego, co przeżył jej ojciec.